Feel the light.
Marka Jezus, odcinek 129. Dzisiaj zatrzymujemy się nad 11 rozdziałem, wersety od 20 do 26, przy czym zaznaczę, że ten 26 rozdział często znajduje się w przypisach. W większości starożytnych dokumentów jest, nie we wszystkich. Ewangelia Mateusza go ma. Posłuchajmy, jak to brzmi. Od 20 wersu. Przechodząc rano, ujrzeli drzewo figowe uschłe od korzeni. Wtedy Piotr przypomniał sobie i rzekł do niego: Rabbi, patrz, drzewo figowe, które przekląłeś, uschło. Jezus im odpowiedział: Miejcie wiarę w Boga. Zaprawdę powiadam wam, kto powie tej górze: podnieś się i rzuć się w morze, a nie wątpi w duszy, lecz wierzy, że spełni się to, co mówi, tak mu się stanie. Dlatego powiadam wam, wszystko, o co w modlitwie prosicie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymacie. A kiedy stajecie do modlitwy, przebaczcie, jeśli macie co przeciw komu, aby także Ojciec wasz, który jest w niebie, przebaczył wam wasze wykroczenia. A jeśli wy nie odpuścicie, ani Ojciec w niebie nie odpuści waszych wykroczeń. Moi drodzy, widać ten rytm, jak Jezus wjechał po raz pierwszy do Jerozolimy, na początku 11 rozdziału to było, po trzech zapowiedziach męki w Jerozolimie właśnie. Wjechał wreszcie do Jerozolimy i widać, że to jest rytm Jezusa, że codziennie rano idą w kierunku miasta razem z uczniami, Jezus tam naucza i wieczorem wychodzą poza miasto. I teraz dzień wcześniej Jezus przeklął drzewo figowe, zanim weszli do świątyni, w której doprowadził do oczyszczenia. Teraz przechodzą i Piotr, pierwszy z uczniów, zauważa, że drzewo uschło. I to jest bardzo ciekawe, że Piotr mówi: patrz, rabbi, drzewo, które przekląłeś wczoraj, dzisiaj jest uschnięte. A odpowiedź Jezusa, pierwsze zdanie, które mówi, to mówi: miejcie wiarę w Boga. Miejcie wiarę w Boga. I potem dodaje, kiedy powiesz jakiejś górze, żeby się przesunęła, a masz wiarę, to się spełni. To jest tak, jakby Piotr zadziwiony mówi: Jezu, zobacz, twoje słowo, nawet takie trudne słowo, które tym razem przyniosło śmierć, a nie życie temu drzewu, twoje słowo rzeczywiście spełnia to, co ty mówisz, ono sprawia to, co oznacza. A Pan Jezus odpowiada na to: miejcie wiarę w Boga, także wasze słowo będzie pełne mocy. Także wasze słowo będzie zdolne góry przenosić, jeśli będziecie mieli prawdziwą wiarę w sercu. Jeśli będziecie mieli wiarę w Boga. I teraz to, co tutaj się dzieje, to miejcie wiarę w Boga, to jest cały splot niesamowitych wydarzeń właśnie z tej Ewangelii, gdzie jakoś zbliżamy się do jej końca. Gdzieś na początku 11 rozdziału Jezus powiedział: Pan potrzebuje oślęcia. Po raz pierwszy o samym sobie powiedział, że jest Panem, że jest tym, który ma władzę nad rzeczywistością. Za chwilę przeklina to drzewo, teraz Piotr zauważa tą władzę i Jezus mówi: wy też będziecie mieli tą władzę. Wy też będziecie mieli taką władzę. Jak Jezus mówi, zaprawdę powiadam wam, to zaprawdę, to tam jest słówko amen.
Amen. Jak czytamy Ewangelię po grecku, to zaprawdę to jest słowo amen. Ono w hebrajskim ma to samo znaczenie, co wiara. Czyli to jest jakieś bardzo uroczyste podkreślenie. Amen, mówię ci, jeśli uwierzycie, to też wasze słowo z mocą będziecie wypowiadać i ono będzie spełniać, będzie sprawiać to, co oznacza. Nie? Jeśli nie będziecie wątpić. Więc jeden aspekt to jest wiara, relacja z Bogiem. O cokolwiek w modlitwie waszej będziecie prosić, to się wam spełni. Ale jest też drugie skrzydło. Zobaczcie, że kiedy mówi miejcie wiarę w Boga, to jest modlitwa z jednej strony, o cokolwiek będziecie prosić, a z drugiej strony jest przebaczenie. I ten werset, który w niektórych starożytnych rękopisach jest, a w drugim nie ma, taki podkreślający, że jak nie przebaczycie, to i Ojciec wam nie przebaczy. Ale jeśli przebaczycie, to też wszystko będziecie mieli przebaczone. To jest jeden aspekt, to jest modlitwa, relacja z Bogiem. Drugi aspekt to jest przebaczenie, czyli relacja z drugim człowiekiem. Przebaczenie, nic innego Jezus tutaj nie mówi. Mówi o przebaczeniu, bo sam jest przebaczeniem. <laughs> On pokazuje przebaczenie. On przychodzi objawić Boże przebaczenie, czyli jakby naśladuj Boga, naśladuj Jezusa w uniżeniu, w przebaczeniu, w tej postawie. Więc dzisiaj sobie chodźmy z tymi dwoma myślami. Modlitwa z wiarą i przebaczenie, że one się ze sobą zbiegają. To są dwa skrzydła tej samej Bożej miłości. Jedna wyraża się do Boga, druga wyraża się w stosunku do drugiego człowieka. Wieczorem spotkamy się na medytacji nad tym fragmentem. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pamiętajcie o kciuku w górę, subskrypcji, dzwoneczku, jakimś dobrym komentarzu albo udostępnieniu tego materiału komuś, kto go może potrzebować.
Feel the light.